Cześć, moi drodzy. E, oglądałem wasze mm, wpisy, wasze komentarze e, pod moimi filmikami. E, jeden z obserwujących e, powiedział, że napisał właściwie, że skoro on jest e, ten I D S cztery jeden mm, z oprawy Elgo mm, spisany na straty, gdyż tu są obcięte przewody, to żebym zrobił filmik o tymże układzie zapłonowym, <clears throat> co się znajduje w środku. To ja sobie tak pomyślałem, też mając gdzieś to w głowie od pewnego czasu, że zrobię filmik o układach zapłonowych. Myślę sobie, czytając ten komentarz, wiesz co, okej, zrobię o tym układzie zapłonowym, ale nie tylko. Zrobię filmik w ogóle o układach y, zapłonowych. Jeszcze tutaj będziemy o trochę wyregulujemy. Ja już sobie pozwoliłem odbez-, odbezpieczyć yy, śrubokrętem. Tutaj trzeba nacisnąć na takie właśnie technologiczne zagłębienia. Yy, no, I D S-y, one są takie, że one są duże, ciężkie i w środku, jak tak się nim potrzęsie, zauważyliście, to coś tak luźno lata. No to, to zapewne lata ten środek. He, no powiem wam szczerze, od razu. Nie jestem elektronikiem, więc nie powiem wam, co to są za podzespoły. Ja tylko powiem wam o części podzespołów, czego się domyślam. Oczywiście wasze komentarze będą świetnym uzupełnieniem tego, co wiecie, w czym się orientujecie. Gdy taki układ wyjmiemy sobie z obudowy, z firmy właśnie Elgo, co nam się tutaj wysuwa na, na prowadzenie? Dość duży transformator zapłonowy. Będzie to transformator podwyższający napięcie z dwustu trzydziestu voltów, kiedyś dwieście dwadzieścia. Pamiętajcie, moi drodzy, w dwa tysiące czwartym roku zmieniło się napięcie już oficjalnie na dwieście trzydzieści voltów. Niektórzy, wiecie, dalej jakby, jakby tak potocznie mówiąc, mówią dwieście dwadzieścia voltów, ale już przeszło dwadzieścia lat, jest to napięcie takie, no powiedzmy, zmienione. Nie wiem, co to jest ten duży element.
Podobnie jak zresztą te elementy. Któryś z tych elementów może to być tyrystor, który jakby dzieli te, tak to rozumiem, to napięcie na, na takie, powiedzmy, przerywane impulsy, na takie paczki. Tak jak mówię, sami się wypowiedzcie, co tu widzicie waszym okiem. No, mi się tu narzuca ten ym, transformator duży. Podejrzewam, że ze względu na te wymiary on będzie solidnie wykonany. Y, co tu pisze? I D S cztery jeden, licencja y, Kobr Polam, y, bo tutaj jest piła jeszcze na Made in Poland, no może coś takiego. Także tak to wygląda. Y, ja też chcę wam opowiedzieć coś o układach zapłonowych w kontekście czego? No, jak pewnie się domyślacie, lamp metalohalogenkowych, które są w niektórych wykonaniach, sami już może sprawdziliście, bardzo wymagające, jeżeli chodzi o impulsy zapłonowe. Tutaj, tak jak mówiłem, jest to wszystko takie widoczne, odkryte. Data produkcji, o, tu mi się taka nalepka rzuciła. No nie ma tu nic zaznaczego, zaznaczonego. dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Chociaż to dziewięćdziesiąt osiem zamazany to może być to. I ten styczeń zamazany, czyli styczeń dziewięćdziesiąt osiem. To może być to. Oczywiście B H N. Ym, odczepy, czy, czy, czy powiedzmy tory. No to słuchajcie. Ym, jak sami widzicie, B idzie ze statecznika, H idzie na lampę, natomiast N, ja zawsze powtarzam i będę to do znudzenia powtarzał, możecie prowadzić N A, czyli neutralny przewód, do zacisku i drugi przewód z tego zacisku, czyli on się niejako wraca na lampę, a słuchajcie, nic się nie stanie, jeżeli wy zrobicie tak, że ten N pójdzie na lampę, a tu gdzieś z kostki w oprawie osobny jakby N pójdzie po to, żeby zasilić ten układ, bo to tylko o to chodzi, to jest układ y, y, szeregowy, żeby go zasilić. No to jest układ sto do czterystu watów.
H S, czyli sodowe i metalohalogenkowe dwieście pięćdziesiąt do czterystu. Yy, może tak, faktycznie pozostańmy, to omówię na końcu. Yy, pozostańmy przy układach szeregowych. Yy, tu jest mm, układ yy, szeregowy, trzy tory wiadomo, neutralny do zasilenia. Do B idzie ze statecznika przewód, z L P idzie na lampę. Tutaj widzicie, tu już tu widać tą żywicę zieloną. Ja kiedyś próbowałem rozkroić taki układ, z tym, że tam było wszystko jak w torcie z galarety zaślepione. Yy, on był, ja parę razy taki kupiłem, niby jako Polamp sygnowany, tutaj jako Schwabe. Nie wiem, kto to dokładnie y, y, produkuje, natomiast nie jest to Vossloh Schwabe, gdyż na przykład tego typu układ y, zamontowałem go próbnie do y, oprawy Elgo O S czterysta, do sodówki czterystowatowej i przy odpaleniu czterystowatowej sodówki były takie wstępne zajarzenia błękitne na ksenonie, na zimno i dopiero lampa zastartowała, także z pewnym jakby oporem to się stało. Mogą też być układy mm, cylindryczne takie, zapłonowe. Celowo też taki wybrałem, Green Lux, gdzie są kabelki, nie ma torów, tylko takie przewody są. I znowuż B to idzie ze statecznika, L P. Y, najczęściej jest L P na lampę. Y, tutaj żeśmy widzieli y, H w I D S-ie, ale najczęściej L P. No i N jest to jakieś tam zasilenie do kostki, czy ze wspólnej kostki też idzie na lampę. I powiem wam tak, skuteczność y, zapalania lamp metalohalogenkowych, y, powiem wam tak, to co mi się wydaje, poprawcie mnie, jeż-, jeżeli wiecie lepiej, y, przypuśćmy, jest układ zapłonowy, który zapala według etykiety lampy do dwieście pięćdziesiąt watów, czy tam do stu pięćdziesięciu watów.
A wy macie możliwość dania takiego układu do czterystu watów. Mm. I ma on współpracować z lampą metalohalogenkową. Że to nie chodzi bardziej o moc lampy, tylko o jakość tego układu, gdyż <clears throat> te układy mają według etykiety, nie wiem, czy to tu będzie napisane, dawać impulsy. O, tutaj jest na przykład. Na I D S-ie też. cztery do pięciu kilowoltów, tak? Ale słuchajcie, to nie chodzi o to, czy... Bo my nieraz sobie tak myślimy, jeżeli jest wymagający metalohalogenek, czy na pewno on daje pięć kilowoltów. To może być tak, słuchajcie, że on daje te pięć kilowoltów, natomiast jak czytałem w literaturze, kiepskie układy zapłonowe dają na mm, jedną połówkę sinusoidy, bo pamiętajmy, w gniazdku jest napięcie dwieście trzydzieści woltów, napięcia przemiennego, a więc sinusoidalnego. Jeżeli się nie mylę, to, to napięcie oscyluje od zera do dwustu, do, przepraszam, od zera do trzystu jedenastu woltów. I teraz tak, na taką połówkę, i ono się potem znowu zmniejsza, na taką połówkę mm, kiepskie układy dają jeden impuls zapłonowy, a dobre układy dają dwa do trzech impulsów na taką połówkę. Więc ja uważam, że to może nie być kwestia, czy tam jest to pięć kilowoltów, tylko jakie to jest pięć kilowoltów, jak bardzo powielane. I ostatni układ, bo patrzę jedenaście i pół minuty. Znowuż elektronika, troszeczkę jak w I D S-ie, ale nie ma y, transformatora, tak? Nie ma transformatora. Y, z tego co ja wiem, to mnie też poprawcie, y, to jest układ zapłonowy, który się mm, jakby skupia na tym, żeby w odpowiednim czasie zrobić, y, no jakby to powiedzieć, zwarcie za statecznikiem. Y, wykorzystuje on oczywiście stateczniki mm, szeregowo równoległe, na przykład Philipsa, bo to jest Philipsowski z tego co wiem. Mm, I wykorzystuje on uzwojenie statecznika do dokonania zapłonu lampy sodowej. Troszeczkę tak jak świetlówka.
Mam nadzieję, że mam nadzieję, że coś Wam rozświetliłem tym filmikiem. W filmiku o naświetlaczu metalohalogenkowym dwieście pięćdziesiąt watów E czterdzieści tam jeden z komentatorów, którego serdecznie pozdrawiam i bardzo cenię, napisał o pewnej firmie, która, no o Philipsie, wypuszczała naświetlacze z takimi układami zapłonowymi, które generowały zero przecinek osiem kilowolta, osiemset voltów, prawda? I wymagało to lamp metalohalogenkowych Philipsa, yy, yy, przepraszam, Philipsa jak Philipsa, yy, metalohalogenkowych lamp z mieszaniną Penninga, yy, aby dokonać zapłonu tej lampy. I nawet z tym układem, jak pisał ten, ten yy, właśnie miłośnik, yy, trudno zapalały sodówki. Yy, no to jest dość ciekawy temat. To jest bardzo ciekawy temat. Także piszcie, co wiecie. Ja też jeszcze wam powiem takie coś. Ja już wielokrotnie pokazywałem tę oprawę w tym warsztacie. Lightech oprawa siedemdziesięciowatowa. Tu jest w, w tej chwili siedemdziesiątka General Electric z jarznikiem jakim? Z jarznikiem Lucalox, przeświecalny tlenek glinu. Nie wiem, czy tu widać. Już tutaj jest przerobiony przeze mnie układ zapłonowy na Vossloh Schwabe. I ona czasami tak ciężko startuje, połowa jarznika i po iluś sekundach druga połowa. Także powiem wam, z tymi metalohalogenkami ja jednak y, y, się y, jakby przychylam do tej teorii, że nie jest to tak, że winien jest sam układ zapłonowy słaby albo samo źródło, tylko jest to jakby wina dzielona. No ale jak sami widzicie, jeżeli ja zmieniłem układ na Vossloh Schwabe, a, a, a ten mm, To źródło startuje z firmy General Electric z przeświecalnego tlenku glinu. Jarznik tutaj, jeżeli startuje z takim obciążeniem, no to, no to źródło jest wymagające, jeżeli inne źródła tutaj fajnie startują. Piszcie, jest, jesteście mile widziani, słyszani. Do zobaczenia w następnych filmikach i cześć.